Hej, siemano wam wszystkim, ja jestem Dragi, to jest Battlefield trzy i taki krótki meczyk na, powiedzmy, zabicie czasu. Zabieramy się do roboty. Dawno się nie grało. Będziemy kombinować zaraz. Mogą być na górze, ale są na dole i są z prawej strony. Cóż, początek nie najlepszy. Jakoś o. Troszkę wolno mi myszka zaczęła działać. Ale mam w, na myszce dodatkowe przyciski, yy, które odpowiadają właśnie za prędkość, za czułość. To znaczy po prostu mogę szybko zmienić D P I, jeśli tylko tego chcę. No już myślałem, że nikogo nie zabiję. Szybko tutaj wbiegniemy. Zabijemy paru. Tam było ich ze czterech chyba. Nieźle. Szybko odradzamy się gdziekolwiek. O proszę. No już na ślepo. Może ten granat coś nam da, chyba nic. A, strzelają w plecy. Czekaj. Chciałem powiedzieć. Muszę przeładować. Jest na górze, jest na górze. I drugi tam. Ajajaj. Kiepsko, kiepsko. W ogóle słabe miejsce, słabe miejsce na, na jakiekolwiek ruchy. A cały czas mnie stawiają bez sensu w ogóle. No. Masakra. No ale cóż, nie ma co się poddawać, gramy dalej. No a się schował, Boże. Takich nie lubię najbardziej. To się kampią po prostu wszędzie. Odrodzimy się na naszym przyjacielu. Jeden dostał. Drugi.
Sobie tu posiedzę. Dobra, i trzeci granat, uwaga. Jebut. Powiedzmy, że udało nam się jakoś uniknąć śmierci. Dobra, jest następny. Na spokojnie, na spokojnie. Nic się nie pali. Góra, dół, prawo, środek. Mogą być wszędzie. I właśnie biegnie. No miał farta, miał farta. Może go poczęstujemy granatem. Ach, kurde, wybieg. Nie wiem, czy wróci. Raczej mało możliwe. Idzie na górę. Kurde, nie widzę go, szczerze powiem. Mój granat nic nie pomógł. Jest następny. No nie powiem, idzie nawet, nawet nieźle idzie. Jest kolejny. I następny. Powoli nam się amunicja kończy, coś czuję. Ale na razie o tym nie myślimy. A tu kurde nikogo nie widzę, szczerze powiem. No to chciałem tak z pamięci już do niego strzelić. Ale na szczęście udało się jakby ostatnimi pociskami. No na razie nic się nie dzieje. To jest dość obligiwany punkt, więc tu zawsze coś się dzieje. Z prawej strony cisza. Myślę, że idą z prawej z dołu. Tam na pewno ktoś zaraz wyjdzie i właśnie wstał. Ale już go zdjąłem. Dobrze. I znowu. Ktoś mu robi niezłego niedźwiedzia tak zwanego. No ale cóż, nie mój, nie mój biznes, jak to się mówi. Nie mój wóz, będzie mnie wiózł. No ale chyba dali sobie spokój, chce. Chociaż nie, dalej jest odbierany. No. Tak jak mówiłem. No trzeba kurde uważać, trzeba mieć oczy z tyłu głowy nawet. Mimo że za mną jest ściana i koniec jakby mapy. Ten nie żyje, ja do niego strzelam. Bez sensu. Jest następnych dwóch.
Ale czy dorwę trzeciego, który tam był? Nie wiem. Dobra, tu jest cisza. Tu jest cisza. Statystyki nam się poprawiły, no ale to przez jakby nie tyle co kampienia, a siedzenie w jednym miejscu, no ale skoro gra nam pozwoliła na to, dlaczego mielibyśmy nie korzystać z tego? No coś czuję, że zaraz po prostu, powiedzmy, moje szczęście się skończy i po prostu najzwyczajniej w świecie umrę. Ach, szkoda, że nie mamy granatów, by nam posłał jednego. Mogło być dobre fragi. Coś słyszę z lewej, z prawej. Tu słyszę coś. Nie wiem, czy wy to słyszycie, no ja to słyszę. Aj, amunicja nam się skończyła już kompletnie. Może damy tutaj, o. Czy ktoś amunicję ma? No szczerze powiem, rzadko mi się zdarza. Rzadko mi się zdarza grać w Battlefielda tyle czasu, żeby skończyła mi się amunicja. Nie mówię, że jestem jakiś słaby czy coś, ale najczęściej Battlefield jest to gra dość yy, dynamiczna, no. I myślę, że taka sytuacja... Aj, strzeliłem do niego parę razy. Aj, aj, aj. No w końcu musiało się to skończyć, w końcu musiało się to skończyć. Zabiłem piętnastu, zanim zginąłem, więc myślę, że wynik jest niezły. Nawet chyba bardziej niż niezły. Dobrze, że jeszcze nie dostałem żadnych wiadomości cheater i w ogóle. Zabity jeden z granata. Drugi. Chyba tutaj na górze nikogo nie ma. Tu na dole jest nasz, on odbierze ten punkt. Powiedzmy, postaram się go osłaniać. Słaba widoczność przez te, przez te wszystkie dymki, kurz, który się unosi. A to jest chyba właśnie urok Battlefielda.
Tam był. <laughs> Mogę potwierdzić. Jakby czyste na razie, bez przeciwników. O, jest następny. Fajnie, fajnie udało się ładnie tutaj ogarnąć to. Może uda nam się przeładować. Tam słyszałem, słyszałem kogoś z powrotem. Dobra, idziemy stąd. Koniec kampienia na C na razie przynajmniej. Co tym nie uważam, że ktokolwiek tu kampił, to po prostu cały czas była akcja. Jest cisza, jest spokój, nic się nie dzieje. Cały czas coś się na C dzieje. Albo mi się już... Jakieś zwidy są. Proszę bardzo, dostał niespodziewajkę. Pójdziemy sobie w ten sposób. Jeśli mnie widzicie, może ja wam pokażę. Okej. Okay. Nie wiem, czy mnie widzicie teraz. Sekunda. Okej, jestem. To, co teraz widzicie, to jak widać mój ekran. Ja go tutaj troszkę zmniejszę, poczekajcie chwilkę. Nie wiem, czy widzicie to. Ja później przy montażu postaram się wam to przybliżyć. Jeśli w ogóle to jest widać, bo ja nie mam szczerze pojęcia, czy to, czy to jest widoczne w tym momencie, bo jeszcze tego nie robiłem. Ale to jest napisane tak. Błąd, rozłączenie z grą. Masz zakaz wstępu na ten serwer. Powód? Potencjalny cheater. No cóż. Szkoda, ponieważ był to jeden z ulubionych serwerów. Aczkolwiek chyba na, za pomocą tego filmika mógłbym się odwołać. No ale zobaczymy, co będzie. No cóż. To by było na tyle. Szkoda, że tak się skończyło, niemiło. No i tyle. Trzymajcie się, hejos. <laughs> Oby wam się to nigdy nie przytrafiło.